Więc kurek teraz idzie po jajka. Patrzy się. O! A! Nie, nie straszy nas. <laughs> Dobrze, otworzył lodówkę. Zerka do niej. Jest smutny. A jednak nie jest smutny, jednak znalazł jajko! Czemu chce je rozbić na głowie? Chyba nas usłyszał. <laughs> O, coś się stało. Coś jeszcze myśli. Co jeszcze trzeba wyciągnąć? Ile jajek zje kurek? Dobre pytanie. O, mleko. Czy kurek chce mleko? Wracamy do lodówki, która się mało co nie zamknęła. Wyciągamy. Pytamy się, czy twaróg jest dobry. Twaróg jest dobry. Hmm, śmietana. Dobrze, pusty jogurt. To wyglądało jak śmietana. Dobra, kurek wraca do lodówki. Nic więcej nie znalazł. Coś wykombinuje, tak jak powiedział. Kurek nie ma pomysłu, ale ma pomysł, tak jak słyszeliście. <laughs> No krzyczałam, ja tłumaczyłam, co robisz. Bo ty pokazywałeś to jajko i tak, jest, mamy jajko! Kurek bierze jajko do ręki. Bierze miskę. Zapewne będzie je rozbijać. Przekonajmy się. Dokładnie tak. Czemu na mojej, z mojej perspektywy to wygląda, jakby twoja lodówka się paliła? Nie mam pojęcia. <laughs> Ajaj, trzeba wyciągnąć skorupkę. Oła! Zahaczyłam się o szafkę, przy czym uderzyłam jeszcze nogą w kaloryfer. Nic się nie stało. W ogóle ty robisz akurat jajko? Ja teraz robię ten, y, sobie z niemieckiego notatkę, bo mam jutro sprawdzian. Super, że się uczyłam. <laughs> I ten, i mam akurat jajko, das Ei. I mam, bo mam akurat wyżej y, ten, że jajko mądrzejsze od kury. Kurek je swoich widzów na wizji. <laughs> Teraz kurek będzie dodawał mleka. <laughs> Trzepu, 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 trzepu. Trzepu, trzepu, trzepu. Trzepu, trzepu i tak dalej, i tak dalej. Ktoś do mnie napisał na snapie, czego wy ode mnie chcecie? Jestem zajęta, nagrywam. Patelnia. Co ty robisz? Kurek poszedł otworzyć okno. Misja otwierania okna. Czy zostanie zakończona sukcesem? Przekonamy się tego w następnym odcinku.
ラチャチャラリビタビリンラバリタンリンランレンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンガンテンナンデハロー。
Ty, tato, nie rozumiesz.
バラバラバラバルズルズデヤブワビカリンナン。
Ale tato! Tata nie rozumie. Spadła zakrętka. Ziemniaki. Ziemniaki z twarogiem? Robisz pierogi ruskie? <laughs> Ziemniaki na olej nierozgrzany? I do tego jajko. Ziemniaki i jajko. Ziemniaki, jajko i twaróg. Pierogi ruskie, ale bez ciasta i z jajkiem. Zamiast ciasta jajko. To jeszcze trzeba soli i pieprzu dodać i podsmażonej cebulki. <laughs>
Oh yeah.
Blondasek, uspokój się. Jest za dużo soli. Wygląda jak dużo jajecznicy. Tutaj wygląda, jakbyś naprawdę brał jakąś kamerę, nie? A w rzeczywistości z laptopem latasz. Co możemy zauważyć? Ma nową mikrofalę. Taki fun fact, nowa mikrofala kurka. Ma sok malinowy i filtr do wody. Ma lodówkę, ma jakieś napoje na dole. Widać, że ma ten dozownik do wody, co zawsze na przykład u mojej babci był. O, teraz qurek będzie nakładał ziemniaki z jajkiem na talerz. Tak. O, zobaczcie, jak paruje. Widać, że świeżo co robione. Pięknie trzeba ułożyć na talerzu. Dokładnie. Qurek znowu poszedł, więc dalej chcemy. Co tu ma? Chyba tam ma chlebak. Ma telewizor na przykład na górze, nie? Yy, tam ma jakieś roślinki, chyba jakieś owoce? Nie wiem. Widzę telefon. I torbę z Biedronki. O, teraz twaróg na samą górę. Taki dodatek. Brakuje jeszcze jakiejś roślinki. O, jest dobrze, widzicie? Dobrze. Qurek znowu czegoś szuka w lodówce. Hmm. On wie, on wie, on wie, on wie. Tak, dokładnie to. Też tak sądzę. Qurek wyszedł. O, widzimy, że qurek był w Poznaniu. I dalej nie umiem rozpoznać. Ale ma dosłownie taki sam. Pomidory! Ej, to szczerze mówiąc może być naprawdę dobre.
Pod wodę. Można zjeść. No i widzicie, wziął pod wodę. No i zjadł. Tak jak mówiłam, podmuchaj pod wodę i zjedz. Dobra. Szuflada się sama otworzyła. To nie kurek. To jego kot. Co on pokazał? Weź ją, ja opowiadałam, co masz w kuchni. Później zaczęłam gadać o twoim magnesie, że mam taki sam z koziołkami z Poznania. <laughs> Zobaczysz. O, to dalej mogę opowiadać. <laughs> No, więc kurek przyniósł zielony nóż. Robisz jedzenie. Pomidory z twarogiem będą dobre. Ziemniaki z jajkiem też mogą być dobre. W połączeniu razem? Nie wiem. A najbardziej się boję tego jajka z ziemniakami. Okej, rozumiem. Okej, blondas. Krój te pomidory tym zielonym nożem. Krój! Zielone i czerwone zrobiło kolab. Jo! <laughs> Stawiamy naszą piosenkę i Palion się dogrywa. Wygląda, jakbyś miał ziemniaki, bądź jakiś posklejany makaron ryżowy z pomidorem i z twarogiem. Myślę, że można to podawać w restauracji. Teraz test. Tylko jeszcze kurek musi oczywiście pójść po jakieś narzędzie do zjedzenia tego. Moim zdaniem wygląda to dobrze. Boję się ziemniaków z jajkiem. Pomidora bym zjadła, twaróg też bym zjadła. <laughs> Mi się wydaje, że on jeszcze coś do picia, nie? Ale zobaczymy, co przyniesie. Przekonamy się. Na jaką odpowiedź stawiacie? Czegoś do picia nie potrzebujesz? No i świetnie. <laughs> Można dalej pracować. I... Co? Wow, brawo! Możesz otwierać swoją własną restaurację. Po prostu ty masz w sobie to coś.
Super było! <laughs>
Razem z twoim starym oglądamy hentai. To matula to jest ostro pierdolnięta. Ma Alzheimer, no to kurwa nie pamięta. Yamete to znaczy przestań.